Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj będzie to podsumowanie roku, a właściwie będzie to lista tych najlepszych książek, jakie w zeszłym roku udało mi się przeczytać. I od razu zaznaczam, że nie będą to książki wydane w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tylko te książki, które ja sama sobie do przeczytania wybrałam, kierując się swoją intuicją i własnym nosem. Także o tych książkach Wam opowiem. Nie będę opowiadała o rozczarowaniach w tym filmiku, ponieważ ja zawsze w podsumowaniach wspominałam o książkach, które w jakiś sposób nie spełniły moich oczekiwań, a te rozczarowania w zeszłym roku też nie były jakieś ogromne, także stwierdziłam, że skupię się tylko na tych najlepszych książkach, no bo w końcu o tych najbardziej chcemy opowiadać, właśnie o tych książkach, które gdzieś tam um, spełniły nasze oczekiwania prawie że w stu procentach. Także zaczynajmy. Na początek wspomnę tylko, że przeczytałam pięćdziesiąt cztery książki i jestem z tego wyniku bardzo zadowolona. Ja zazwyczaj właśnie około tej liczby książek w roku czytam, także jestem tym wynikiem usatysfakcjonowana. Też nie nakładam na siebie żadnej presji, ani nie uprawiam wyścigów. Po prostu czytam tyle, na ile pozwoli mi czas i moje tempo czytania. Także przejdźmy już do tej listy najlepszych książek. Kolejność przypadkowa. Nieprzypadkowe będą tylko mm, pierwsze trzy miejsca, czyli trzecie miejsce, drugie, no i podium, czyli książka roku. Także zaczynajmy. I pierwszą książką będzie reportaż O północy w Czarnobylu, którą napisał Adam Higginbotham. Książka, którą przeczytałam dosyć niedawno, pod koniec zeszłego roku i bardzo mi się ten reportaż spodobał. To jest właśnie taki, takie całościowe ujęcie wydarzeń, do jakich doszło w Czarnobylu, począwszy od tej strony techniczno-naukowej, poprzez władzę komunistyczną, która robiła wszystko, aby tę katastrofę ukryć przed światem, a kończąc na losach zwykłych ludzi. Naprawdę rewelacyjny reportaż, bardzo dobrze napisany i czuć ogrom pracy, jaką autor w tę książkę włożył. Także myślę, że każdy, kto się tym tematem interesuje, będzie z tej książki zadowolony, także polecam, sięgajcie. Kolejna książka to również reportaż Porwanie Edgarda Mortary i jest to książka opowiadająca o tym, jak państwo kościelne odebrało dziecko żydowskim rodzicom z tego powodu, że podobno ten ich syn został potajemnie ochrzczony. Takie było wtedy prawo, że jeżeli istniał choćby cień podejrzenia, że do takiego chrztu doszło, Kościół miał prawo zabrać dziecko rodzicom i wychowywać ich w wierze, wychowywać to dziecko w wierze katolickiej. No, bulwersujące prawo, bulwersująca sprawa.
która swoją drogą przyczyniła się do upadku państwa kościelnego, ponieważ odbiła się szerokim echem na świecie i społeczeństwo zaczęło się burzyć, powiedziało stop i, no i buntowało się przeciwko takim praktykom państwa kościelnego. Jest tutaj również dosyć szeroko opisane tło społeczno-obyczajowe i, i wszystkie przemiany, jakie wówczas zachodziły, także naprawdę reportaż jest bardzo, bardzo ciekawy, polecam. Kolejna książka to Niesamowite przygody Kavaliera i Claya Michaela Chabona. Książka, która przeniosła mnie w realia nowojorskie w czasie drugiej wojny światowej, w świat dwójki przyjaciół, a właściwie kuzynów, początkujących komiksiarzy, Kavaliera i Claya, którzy tworzą postać superbohatera eskapisty. I to imię superbohatera nie jest tutaj przypadkowe i jest wielo, wiele mówiące, jeśli chodzi o, o tę historię tutaj opowiadaną, ponieważ ucieczka towarzyszy naszym bohaterom no, przez całe ich życie, zarówno w tym ujęciu dosłownym, jak i w tym ujęciu metaforycznym. Książka bardzo bogata w treść, która no, przeniosła mnie w zupełnie inny świat i na której nie nudziłam się ani chwili. A dowiedziałam się tylko, że Michael Chabon świetnym pisarzem jest i ta książka z Pulitzerem na koncie jest tego dowodem. Także bardzo, bardzo Wam polecam Niesamowite przygody Kavaliera i Claya. Kolejna książka na mojej liście to Pacjent Sebastiana Fitzka i jest to najlepszy thriller łamane na kryminał, jaki w zeszłym roku przeczytałam. Trzyma w napięciu, ale też pozostawia po sobie coś więcej. Może gdzieś w trakcie czytania czasami miałam poczucie takiej nie, nierealności całej tej sytuacji, ale końcówka odwróciła wszystko do góry nogami i, no i wszystko nabrało zupełnie innego znaczenia i, i innego sensu. Książka bardzo zapadła mi w pamięć właśnie dzięki głównemu bohaterowi, no, którego historia jest naprawdę bardzo przygnębiająca i ja mu bardzo współczułam. No i jest to książka właśnie o nim. To nie jest książka o tropieniu seryjnego mordercy, tylko jest to książka o człowieku, który przeżył ogromną tragedię. Bardzo Wam polecam. Ja polubiłam ogromnie Sebastiana Fitzka. Przeczytałam dopiero jego dwie książki, ale na pewno nie zamierzam na tym poprzestać, ponieważ pisze on naprawdę bardzo ciekawe i takie złożone historie. Także polecam. Kolejna książka to Kult Łukasza Orbitowskiego i tej książki nie mogło tutaj zabraknąć, ponieważ jest to rewelacyjna opowieść. Mamy tutaj objawienia maryjne, mamy dwójkę braci, ich wzajemne relacje i do tego późny P R L, a to wszystko relacjonuje nam jeden właśnie ze wspomnianych wcześniej braci ze swojej perspektywy.
Łukasz Orbitowski, to jest w ogóle pierwsza książka tego autora, którą przeczytałam i Łukasz Orbitowski ujął mnie tutaj na pewno sposobem narracji, niewątpliwym humorem, ponieważ sposób wypowiedzi narratora jest bardzo dowcipny, także ja bywały takie sytuacje, w których wybuchałam po prostu głośnym śmiechem. No i również kreacją bohaterów pan autor mnie ujął, ponieważ no, są to postaci, z którymi możemy się nie zgadzać, ale na pewno je lubimy. Także ja bardzo polecam Kult, jeśli jeszcze nie czytaliście, bo jest to naprawdę książka, na której ja bawiłam się bardzo, bardzo dobrze. Kolejna książka to Dom Casmurro, autor Machado de Assis. Jest to książka z klasyki brazylijskiej, na którą zupełnie przypadkiem się natknęłam, no a która, jak widać, okazała się jedną z najlepszych książek, jakie przeczytałam w zeszłym roku. Narrator snuje tutaj bardzo niespieszną opowieść o swoim życiu, o miłości, o zdradzie i o zaufaniu. Wydaje mi się, że również o zaufaniu do samego siebie. Narrator opowiada o tym wszystkim już z perspektywy starszego pana, a więc on podsumowuje już swoje życie i patrzy też na to życie, na to, co się w nim wydarzyło z pewnym dystansem, ale jednak nie bez żalu i rozgoryczenia. Naprawdę piękna książka. Jak się gdzieś natkniecie w antykwariacie na tę pozycję, to bardzo Wam ją polecam. I teraz przyszedł czas na drogę Cormaca McCarthy'ego, w której mamy przygnębiającą wizję świata, który takim, jakim go znamy, przestał istnieć, jest wyludniony, a krajobraz przygnębiający i ponury. Świat, jaki znamy, już nie istnieje, pozostały po nim tylko zgliszcza i wspomnienia. I dwójka bohaterów tej książki, ojciec i syn, którzy wędrują zmęczeni, brudni, pozbawieni wszelkiej nadziei, w poszukiwaniu jedzenia i starający się przetrwać, a jednocześnie zachować resztki godności i człowieczeństwa, co w tym świecie jest naprawdę bardzo, bardzo trudne. Oszczędna w słowa, miejscami wręcz chłodna, ale naprawdę robiąca piorunujące wrażenie. Także bardzo Wam polecam drogę Cormaca McCarthy'ego. I teraz przyszedł czas na opowiadania Antoniego Czechowa, które są najlepszym zbiorem opowiadań, jakie w zeszłym roku przeczytałam, bo jak być może pamiętacie, ja w dwa tysiące dziewiętnastym roku przeprosiłam się z opowiadaniami i nawet się do nich przekonałam i kilka zbiorów ym, mam na swoim koncie, no ale Ten zbiór jest zdecydowanie najlepszy. A w ogóle powiem Wam, że ja już jestem po jednym w tym roku, już jestem po lekturze jednego zbioru opowiadań, także zgadujcie, co już w styczniu, jakie opowiadania w styczniu już przeczytałam. Nagrodą będzie serduszko przy komentarzu. <laughs> No a wracając już do, do tych opowiadań. No, najlepszy, jak już wspomniałam, zbiór z zeszłego roku. Bardzo mnie ujęły, bardzo do mnie przemówiły. Motywem przewodnim tych opowiadań była miłość i, i wszystko to, co dookoła. Także Czechow pięknie o tym pisze, wspaniale opisuje emocje rodzące się między bohaterami, w ogóle wspaniale kreuje tych bohaterów, na co nie ma wiele miejsca, no bo to nie jest powieść, to są opowiadania i, i, no i tutaj trzeba krótko, zwięźle i na temat, i Czechow robi to moim zdaniem po mistrzowsku, także bardzo Wam polecam opowiadania Czechowa, bo są rewelacyjne. Kolejny tytuł to Lojalność Delphine de Vigan. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam nazwisko autorki i że znowu czegoś nie pomyliłam. Książka niewielka, ale bardzo bogata w treść, bardzo poruszająca, bardzo zapadająca w pamięć, no i również bardzo smutna. Autorka ma niezwykły dar pisania o życiu po prostu, o pisaniu o trudnych i ciężkich sprawach szarej codzienności. Bardzo długo po przeczytaniu tej książki o niej myślałam i, i do teraz ona cały czas we mnie jest i cały czas wracam do niej pamięcią. Naprawdę bardzo poruszająca książka. Polecam. No i długo, długo o niej nie zapomnę. No i tym sposobem dotarliśmy do podium, czyli teraz będą te pierwsze trzy miejsca. I na trzecim, Na południe od Brazos, Larry McMurtry. Monumentalne wręcz dzieło z Pulitzerem na koncie, powieść, która pochłonęła mnie bez reszty, a która wydaje mi się może być metaforą życia człowieka. Mamy tutaj ciężkie, twarde życie, a bohaterowie przeżywają swoje wzloty i upadki. Tutaj jest życie w czystej postaci, bez koloryzowania. Bardzo polecam. Książka, w którą po prostu człowiek się wtapia, wtapia się w tę historię i razem z bohaterami przeżywa to, co przynosi im życie. Bardzo Wam polecam. Książka warta przeczytania i, i warta poświęconego jej czasu, bo jak widać to jest ogromna, bardzo obszerna objętościowo powieść, ale naprawdę warta, warta każdej minuty jej poświęconej, także bardzo Wam polecam, czytajcie, na pewno się nie zawiedziecie. I na miejscu drugim Z zimną krwią Trumana Capote, genialny reportaż o prawdziwej zbrodni, do jakiej doszło w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w Kansas. Wstrząsający obraz morderców i ich przygotowań do tej makabrycznej zbrodni przeplatany jest um, obrazami z ostatniego dnia życia ofiar. Także kiedy się o tym czyta, to naprawdę robi Straszne i piorunujące wrażenie. Autor przybliża również sylwetki morderców, opowiada o tym, kim byli, jak żyli, z jakich środowisk się wywodzili, pozostając jednocześnie w tym wszystkim bezstronnym i wnioski pozostawiając nam, czytelnikom. Książka przerażająca i wstrząsająca, a jednocześnie genialna. Bardzo polecam z zimną krwią. No i teraz przyszedł czas na miejsce pierwsze, na książkę roku dwa tysiące dziewiętnastego i jest nią, pewnie niektórzy już wiedzą, Egipcjanin Sinue, Mika Waltari. Książka cudowna, no nie mogło być inaczej. Ja już w trakcie czytania tej książki na początku roku wiedziałam, że to będzie ta najlepsza z najlepszych. Wspaniała. Jest to książka o podróży człowieka, Sinue, przez jego życie, o jego doświadczeniach, o tym, jak te doświadczenia na niego wpływają, jak go kształtują. O tym również, jak on w trakcie tej podróży się zmienia, jak dojrzewa, jak zachodzi w nim wewnętrzna przemiana. Tak jak już powiedziałam, książka mnie zauroczyła. Jest coś między wierszami tej książki, coś takiego nieuchwytnego, jakaś tęsknota za czymś. Naprawdę wspaniała, cudowna, ponadczasowa. Bardzo polecam. Mój numer jeden, moja książka roku, ale również jedna z książek mojego życia. Bardzo polecam. I to już tyle na dzisiaj. Tak wygląda lista moich ulubionych, najlepszych książek zeszłego roku. Piszcie o swoich najlepszych książkach dwa tysiące dziewiętnastego roku. A ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!